No i wylądowaliśmy. Spacer po Kampecie. Przede mną mały ryneczek, a tu jest katedra, w której za chwilę będzie mieć mszę. Idziemy dalej. Piękne drzewa. Zwiedzamy dziś Meridę. Przed nami główny rynek. W tej chwili w przebudowie.
Jest to największe miasto na Półwyspie Jukatańskim. Zamieszkuje tu prawie milion ludzi.
Lokalną ludnością hiszpański który w którymś momencie po prostu e, zniewolił Majów na Jukatanie. Wyobraźcie sobie, że jeżeli ten Jukatan był podbijany w trzech próbach, e, powiedzmy te, ten tysiąc pięćset siedemnasty, pierwsza osada w Campeche, koniec lat dwudziestych, e, za zgonu tego ojca, e, tak później ten zabudowa po to, żeby to ciepło szło w górę, e, duże okna otwierane, żeby ta bryza cyrkulowała. E, w ten sposób, by klimy nie było,
Zwiedzamy dom rodziny Monteków.
i
Rodzina, która rządziła tym miastem.
tutaj macie, zobaczcie, taką toaletę, gdzie można było sobie, praktycznie w każdym przypadku się
Pasó a su hijo
Lokalna ludność zazwyczaj spała w hamakach. Nie wolno schodzić poza torami, Haro. Pan e, upoważniał nas do przejścia tylko pomiędzy. E, więc e, lokalna ludność spała zazwyczaj na hamakach. Zobaczcie, tutaj widzicie wiszący hamak, tak? Dlaczego? Dlatego, że jest to tak naprawdę no, najwygodniejszy sposób. E, idziemy spać. Co tam stoicie?
La
To jest? Ale jak to zrozumieć?
Se cree que el mismo año inició la construcción que Manuel de piedra caliza del Templo Mayor de Toluca.
To nie jest ważne. To, to ciepło to jest napisane na dole, tak przykazano. No to.
El edificio se concluyó en mil quinientos cuarenta y nueve.
No i mm, ten hamak.
Su portada de dos cuerpos es de las pocas que se conservan del siglo dieciséis y es de las más elaboradas y mejor preservadas. Es de estilo plateresco, el cual comienza
Przepiękny. No tutaj z kolei już jest taka, zobaczcie, ekspozycja jakaś.
Se observa los
To jest,
de su hijo Alonso. En la parte superior luce un retrato de su hermano y un par de
i, i to jest różne, różne się rdzenna z różnych regionów.
Se
Zwiedzamy jeszcze jedno miasteczko o nazwie Izmal. To jest plac centralny tego miasta, a w oddali widać piramidę. A filmuję to z dziedzińca klasztoru świętego Antoniego.
W taki sposób przysposabiania ludzi w weekendy, w niedzielę. Tutaj na tym placu odbywała się msza święta. Ona odbywała się e, idąc typowo pod kościołem, kościołem. W prawo tamtej e, kaplicy. I teraz zobaczcie, widzicie tą, ten taki e, stożek, jakby taki trójkąt na górze? One przypomina trochę studnię. Te kaplice nazywane były kaplicami studieńkami. Tam, tam było kolejne. I tak przez całą e, niedzielę tutaj była aktywność, jarmark, jakaś, e, jakaś działalność, e, ludzie wchodzili w to miejsce, umiejętnie, ale powoli, powoli.
Dalszy ciąg. Jesteśmy w miejscowości Izmal. To jest plac, rynek taki. Jeden z dwóch. Tu jest napis, nazwa tego miasta. Dzisiaj zwiedzamy Chichen Itza. Chichen Itza jest zaliczane do jednego z siedmiu współczesnych cudów świata, miasta wpisanego na listę UNESCO. Co będziemy oglądać? Piramidę Kukulkana, największe w Mezoameryce boisko do gry w pelotę, ołtarz czaszek i święta cenota, pałac tysiąca kolumn.
Zwiedzamy teraz boisko do gry w pelotę. Boisko ma długość sto pięćdziesiąt osiem metrów. Jest jedno z największych.
Więc mamy tutaj boisko, jakże inne od tego, czyli pochyłe przestrzenie. No i jeszcze akurat zobaczcie piramida Kukulkana, w tej chwili ją zobaczcie tutaj pięknie. Tak wyglądała, gdy zaczynali ją rekonstruować. Ktoś się pytał, czy tutaj w tej to, to właśnie odpowiedź. Tak wyglądała, gdy zaczynali ją rekonstruować. Rekonstruowali ją kilkanaście lat, w latach trzydziestych. Więc e, tutaj, słuchajcie, odbijano piłkę e, ręką, nie ręką, tylko przedmiotem. Piłka była e, w innym kształcie, była w innej wielkości. E, ta piłka, e, którą odbijano tam biodrem, kolanem i łokciem, miała około trzech kilogramów, była w takiej wielkości, odbijała się z, z czystego kauczuku, odbijała się, wracała na tą samą wysokość. Tutaj ta piłka była mniejsza i była odbijana e, innym przedmiotem, e, taką, no może nie pałką, ale e, latała po ścianach. Dlaczego? Dlatego, że sama technologia gry e, tam polegała na tym, że piłka wchodziła do swojego zenitu, a następnie spadała z siłą grawitacji, nabierała rozpędu. Tutaj e, ta ściana, ona jest pod kątem lekko nachylonym, tak aby odbić się od ściany, a następnie wrócić z powrotem w kierunku boiska. E, tutaj bardzo często ktoś przychodzi i pokazuje wam, że tutaj się klaszcze, tu się odbija dźwięk i tak dalej, i tak dalej. Już tutaj ktoś wchodził, też się to odbijał, ale słuchajcie, to nie jest istotne zupełnie. E, istotne jest to, że piłka się odbijała od tej ściany, wracała z powrotem. E, tutaj ten przedkolumbijski człowiek nie, nie tworzył tej całej struktury po to, żeby się piłka Odbijała z efektem dźwiękowym, tylko chodziło o to, żeby po prostu technologicznie ona wróciła w kierunku boiska, żeby ta piłka była w grze. Była po prostu przyjemna do kąpieli. Tutaj mamy taką sytuację.
Przede mną jest cenota.
dwadzieścia dwa metry do lustra wody, później ten dno jest na różnej głębokości, kilku, kilkunastu metrów mniej więcej. No i to jest taki przykład, tak wygląda Yucatan, można powiedzieć. Zobaczcie, nie zawsze jest to taka wielka dziura, czasami jest to po prostu nawet mała, mała dziureczka, jakieś wejście do środka. To nie jest tak, że to tak zawsze jest, ale jest to, ale jest to rzeczywistość tego półwyspu.
A po co to było? Po co oni to takie robili?
Co?
Po co to było?
Jeszcze jedno ujęcie tej piramidy. Schodzimy teraz do cenoty. Za chwilę będziemy tam wewnątrz pływać, pływać. Już jesteśmy. Piękny widok.
Piranie!
Jesteśmy już w cenocie. Tak to wygląda.
Świat jest piękny, naprawdę, słuchajcie, woda ma około gdzieś dwudziestu pięciu stopni, rybeczki takie maleńkie, wszystko niełaskocze, obgryza pięty, to jest chyba pirania, chyba pirania.
Piranie.
Tylko nie wiem, czy w tej, czy w tej kamizelce fajnie wyglądam, raczej nie.
Kamizelki nie widać.
Nie widać?
Nie widać kamizelki.
Ale to poczekajcie, to ja może nawet...
Pięknie, cudownie.
I tak to wygląda. Jak studnia głęboka.
No, dzisiaj zaczynamy wypoczynek, koniec zwiedzania Meksyku. Zakwaterowaliśmy się w hotelu Barcelo. Proszę poglądać, jak tu mamy pięknie. Baseny, palmy, a tam morze. No cudownie. Trzy dni wypoczynku. A tu plaża. Proszę, pod palmami. Na razie tyle. Będzie więcej. Oto jak wyglądają nasze posiłki w tym hotelu Barcelo. Tutaj owoce.
Czekaj. I kalmarki piękne. A tu słodycze, ciasteczka różnego rodzaju. A to jest wejście do restauracji, w której przed chwilą żeśmy spożywali wspaniałe, wykwintne dania. Idziemy teraz sobie na spacerek. Wszędzie baseny wspaniałe, proszę, o. Idziemy dalej. I spacerujemy sobie nadal. Idziemy teraz nad morze. Jakie piękne palmy, proszę.
Czekaj, bo ci się przyjdzie.
Bajecznie tutaj jest. Jestem teraz nad Morzem Karaibskim, a szczególnie w morzu po pas zanurzonym. I tak to wygląda z morza nagrywanie. Tu przed nami plaża. Wszędzie palmy, leżaki pod palmami. A tam Morze pełne karaibskie. I tam gdzieś Kuba.
Andrzej, dziękuję dzisiaj za to, że mógł przeżyć swoje dwutygodniowe rekolekcje, pomimo choroby, pomimo tego, że wszystko wisiało na włosku. Pan Bóg dał mu tę łaskę, aby mógł go tutaj w Cancun uwielbiać, kąpiąc się w Morzu Karaibskim. Popatrzcie, jakie tutaj jest piękno. Niech Pan będzie uwielbiony za to wszystko, co czyni dla ludzi, którzy mu wszystko zawierzyli. Panie, jesteś wielki. Amen.
Jesteśmy na lotnisku w Cancun. Za chwilę polecimy tym samolotem do Istambułu. Lot będzie trwał ponad dwanaście godzin. I tak skończyła się nasza wycieczka do Meksyku, ale jeszcze ze Stambułu polecimy samolotem do Wiednia. Za chwilę nastąpi start z Cancun do Istambułu. Samolot się już rozpędza na pasie startowym i już jesteśmy w powietrzu.
I coraz wyżej, coraz wyżej. Już jesteśmy nad morzem. Piękny widok. Chmurki. Robimy zwrot. Pod nami chmury. I chmurki widać, nad chmurkami lecimy.